Domowa kuchnia Zero Waste. Cześć, cieszę się, że mogę Cię dziś gościć w mojej wirtualnej kuchni. Jestem szefem kuchni i autorem bloga kulinarnego Food and Travels kropka e u już od dobrych kilku lat. A jednym z tematów, który szczególnie leży mi na sercu, jest idea Zero Waste. Zapewne nieraz słyszałeś i słyszałaś o tym haśle, ale może nie do końca wiesz, z czym się ono je. Pozwól, że zabiorę Cię w krótką, acz treściwą podróż po zakamarkach mojego świata, czyli domowej kuchni Zero Waste. Zostań ze mną, bo mam dla Ciebie kilka inspirujących wskazówek, dzięki którym Twoja lodówka będzie świecić przykładem takiego ekonomicznego gospodarowania żywnością. Proszę Cię o zostawienie lajka, zostawienie suba oraz kliknięcie dzwoneczka. Dzięki temu nie miną Cię kulinarne nowości, a moje filmy będą pojawiać się w Twoich YouTube'owych propozycjach do oglądania. Vlog szefa kuchni Food and Travels kropka e u to kopalnia wiedzy kulinarnej. Zajrzyj również na moje media społecznościowe Food and Travels kropka e u. Znajdziesz mnie na Facebooku, Instagramie, TikToku i na YouTubie. Także zapraszam Cię serdecznie. Co to znaczy Zero Waste w kuchni? No może zacznijmy od samych podstaw. Zero Waste oznacza dosłownie zero marnowania i odnosi się nie tylko do samej żywności, ale także do innych aspektów życia. Jednakże w kontekście gotowania i prowadzenia domu mówi przede wszystkim o tym, by nie wyrzucać żywności, a każdą możliwą część produktów spożytkować w taki przemyślany sposób. Dzięki temu oszczędzasz nie tylko pieniądze, lecz również no, zasoby naturalne potrzebne do produkcji jedzenia. Przy okazji zyskujesz satysfakcję, że twój dom staje się miejscem, w którym docenia się każdy składnik i pracę ludzi, którzy go wytworzyli. Moje początki Zero Waste w kuchni. Muszę Ci się przyznać, że no nie od zawsze byłem takim ekspertem w tej dziedzinie. Na początku drogi kulinarnej sporo jedzenia po prostu wyrzucałem. Działo się to dlatego, że no, kupowałem za dużo naraz, a to dlatego, że nie, nie przemyślałem listy zakupów. Z czasem jednak zauważyłem, ile jedzenia trafia do kosza, a co za tym idzie, ile pieniędzy znika w czeluściach śmietnika. Pewnego dnia postanowiłem coś z tym zrobić, no i tak narodził się mój pomysł na domową kuchnię Zero Waste. Uświadomiłem sobie, że w dzisiejszych czasach mamy wręcz nieograniczony dostęp do żywności. Wystarczy sięgnąć ręką, a już w koszyku lądują najróżniejsze produkty z kolorowymi etykietami, które wabią nas takimi soczystymi hasłami reklamowymi.
Dziś chcę podzielić się z Tobą moimi spostrzeżeniami i podpowiedzieć, jakie kroki można podjąć, aby żyć w duchu zero waste i nie przepłacać, zachowując jednocześnie pełną satysfakcję z gotowania. Tak w ogóle to dlaczego kupujemy za dużo? Zdarzyło Ci się kiedyś wyjść z zakupów z dużo większą liczbą toreb niż planowałeś? No mi też. Wiele osób i ja się też do nich kiedyś zaliczałem. Kupuję z myślą, zrobię duże zakupy naraz po wypłacie, żeby mieć z głowy. Chociaż z pozoru to wygodne rozwiązanie, w, w praktyce często kończy się tym, że połowa produktów trafia do kosza. A trafia tam, ponieważ no, nie mamy czasu zużyć ich przed upływem terminu przydatności. Najzwyczajniej nie jesteśmy w stanie tego przejeść. Nie jest bez znaczenia też fakt, że mając w lodówce prawie wszystko, kusimy domowników do coraz bardziej wyszukanych zachcianek. Gdy, gdy wybór produktów jest niemal nieograniczony, to rośnie ryzyko, że niektóre z nich po prostu się zmarnują. Po prostu ta ilość opcji sprawia również, że trudniej uczyć się kreatywności. Wolimy sięgać po coś nowego niż dokończyć to, co zaczęliśmy. No i często można znaleźć w lodówce takie pozaczynane, na przykład jakieś jogurty czy jakieś serki wiejskie, które są tylko do połowy zjedzone, a reszta zostaje. Pierwszy krok to uświadomienie sobie problemu. Zanim rozpoczniesz jakąkolwiek przemianę w swoich nawykach, warto uświadomić sobie tą skalę problemu. Rozejrzyj się po swojej kuchni i po swojej lodówce. Ile produktów po terminie przydatności stoi jeszcze nietkniętych? Jak często wyrzucasz jedzenie na wszelki wypadek, bo nie masz pewności, czy nadal nadaje się do spożycia? Czy może zdarza ci się gotować na zaś, a potem zapomnieć o przygotowanej potrawie lub coś w tym stylu? No jeśli tak, no to spokojnie, no nie jesteś w tym sam. Właśnie tu leży całe clue. Gdy już zdasz sobie sprawę z istnienia problemu, jesteś o krok bliżej do zmiany. Już masz informacje, już wiesz, że w ogóle coś się dzieje, masz to zauważone, to jest też bardzo ważna sprawa i to jest początek twojej drogi, żeby no, zaoszczędzić kasę i żeby nie marnować jedzenia. Jak gospodarować żywnością w duchu zero waste? Mówiąc najprościej, chodzi o to, by maksymalnie wykorzystać każdy zakupiony produkt i nie kupować niczego na wyrost. No jak to zrobić? Pozwól, że podzielę się kilkoma wskazówkami, które sam stosuję w swojej domowej kuchni.
Po pierwsze, planuj zakupy. Zacznij od przygotowania listy potrzebnych składników. Ja zawsze rozpisuję, jakie dania chciałbym przyrządzić w najbliższych dniach. Dzięki temu wiem, czego dokładnie potrzebuję i no i nie wpadam w taką pułapkę impulsywnych zakupów, ponieważ tak mniej więcej mi się wydaje, że może to jest fajne, tamto ugotuję, to sobie zrobię i tak dalej. Mam to zaplanowane, więc po prostu nie ma takiej pułapki, sam sobie się nie wrzucam na minę, że kupię coś nad wyrost, bo akurat jest promocja, bo, bo akurat po prostu mi się wydawało, że mam na to ochotę, a potem się okazuje, że w ogóle tego nie przyrządzę. No jaka jest korzyść dla ciebie? No nie zmarnujesz czasu, nie zmarnujesz pieniędzy na produkty, których potem nie zużyjesz. Po drugie, rób mniejsze zakupy, ale częściej. Zamiast zaopatrywać się w górę jedzenia raz na kilka tygodni, lepiej rozłożyć wyjazdy do sklepu na kilka mniejszych wypadów w miesiącu. Ja zwykle odwiedzam sklep wtedy, gdy zaczynam widzieć w lodówce koniec tych podstawowych produktów, które wiem, że na pewno zużyję i mam stuprocentową pewność, że one zostaną wykorzystane. Dzięki temu mam większą kontrolę nad zapasami. Tutaj jest też taki haczyk, ponieważ na przykład jeżeli masz gromadkę dzieci w domu i chcesz kupić im tu taki jogurcik, tu taki serek, tu to, tu tamto, a nagle okazuje się, że jest choroba, dziecko ląduje na antybiotyku i w ogóle nie ma totalnie ochoty nic jeść i, i te wszystkie produkty, które leżą tam tydzień, tydzień przez całą chorobę, w ogóle nie zostaną zużyte i to jest zmarnowanie, co jest całkowicie bez sensu. Jeżeli będziesz robić mniejsze zakupy, ale częściej, no to korzyść dla ciebie jest taka, że zużywasz tylko to, co masz, zanim kupisz coś nowego, a dodatkowo zyskujesz świeże produkty. To też jest bardzo ważne, że jesz wszystko świeże, prosto ze sklepu, z takimi produkty, które mają bardzo długą datę ważności jeszcze, na przykład są na kilka dni, na tydzień czy na dwa, zależy co kupujesz. I, i nie spożywasz ich przed samym końcem, to one są świeższe i są za, zatem zdrowsze i twój organizm mniej musi się napracować, żeby to wszystko przetrawić i to jest zdrowotna korzyść dla ciebie. No teraz w tym miejscu przypomniałem sobie taką sytuację sprzed kilku lat, która wydarzyła się w moim świeżo kupionym mieszkaniu. Założyłem, że, że właśnie zaopatrzę nasz nowy dom w zapasy żywności, które zapewnią mojej rodzinie dostatek, no a także udowodnię, że nikt nie będzie głodował tak pod moim skrzydłem. Zamroziłem stosy mięsa, mrożonek oraz wielu innych produktów. A co się okazało? Nową lodówkę szlag trafił i przestała działać. No nie mogłem wszystkiego wystawić na balkon, bo był po prostu środek lata. Zanim to zauważyłem, było już za późno. Mój ogromny wydatek na zakupy wylądował u sąsiadów, gdyż nie, nie byliśmy w stanie sami wszystkiego przejeść.
Oddałem znajomym wielką torbę żywności, no ale bolało. To była ogromna nauczka, no oczywiście dla sąsiadów gratka, no i fajnie, że im się przydało, bardzo się cieszę, że skorzystali. No ale od tamtej pory ten slogan Zero Waste nabrał w moim życiu zupełnie innego wymiaru, no i po prostu zyskał znacznie głębsze znaczenie. Po trzecie, dostosuj wielkość posiłków do realnych potrzeb. Czasami gotujemy z myślą, że może przyda się jeszcze na później, no i kończymy z górą jedzenia, które ląduje w koszu. Jeśli masz w rodzinie osoby o mniejszym apetycie, no dostosuj porcje do ich możliwości. No jaka jest korzyść dla ciebie? Mniej jedzenia trafia do śmietnika, a ty oszczędzasz na rachunkach za zakupy. Dobrze jest policzyć sobie, ile potrzebujesz ugotować porcji tak konkretnie, na przykład na obiad. No wytłumaczę, o co chodzi na najprostszym przykładzie gotowania zupy. Załóżmy, że twoje miseczki na zupę mają trzysta pięćdziesiąt mililitrów. Policz sobie, ile porcji dokładnie mogą zjeść twoi domownicy. Na pewno masz już jakąś praktykę i wiesz, że no na przykład mm, dorosły facet po pracy zje na przykład dwie miseczki, dwie porcje. Dorosła kobieta zje jedną, a, a trójka dzieci y, zje powiedzmy dwa razy w ciągu dnia po pół porcji, co łącznie daje za te dzieci też trzy porcje. Bardzo łatwo wyliczyć, ile potrzebujesz litrów zupy. Założę się, że wcześniej gotowałaś lub gotowałeś tak na oko, nawet nie wiedząc, ilu litrowy garnek wykorzystujesz. Przeliczmy sobie te porcje, czyli trzy porcje dla dorosłych po trzysta pięćdziesiąt mililitrów daje tysiąc pięćdziesiąt mililitrów, czyli nieco ponad litr. Trójka dzieci zje łącznie trzy porcje po trzysta pięćdziesiąt mililitrów, co znowu daje tysiąc pięćdziesiąt mililitrów. W sumie, gotując zupę na jeden dzień na obiad dla całej rodziny, potrzebujesz zaledwie dwóch litrów i stu mililitrów zupy. A teraz sprawdź dokładnie, ile to jest w garnku, te dwa litry i sto mililitrów. W garnku, w którym zazwyczaj gotujesz tą zupę. Odmierz sobie miarką kuchenną, żeby dokładnie tę ilość wody mieć, czyli te dwa litry i sto mililitrów, czyli tą ilość, którą konkretnie potrzebujesz na jeden dzień obiadu. Coś mi się wydaje, że zdziwi Cię widok tak małej ilości, który ledwo zakrył dno. Jeśli odmierzysz sobie również Twoje miseczki, których używasz na co dzień, będziesz mieć no, no, konkretne dane do obliczeń, ponieważ no, nie każda miseczka jest taka sama. Ponadto jeszcze zwracam uwagę, że dodatek, który wykorzystujesz do zupy, również zajmuje miejsce w miseczce. Jeśli umieścisz w miseczce makaron do rosołu lub ryż do pomidorówki, no to już wlejesz mniej tego płynu garnka. Zamiast trzysta pięćdziesiąt mililitrów do miseczki, to wlejesz trzysta, czyli o pięćdziesiąt mililitrów mniej, ponieważ te pięćdziesiąt zajmuje właśnie ryż lub makaron.
W moim domu odmierzyłem wszystkie garnki i po prostu przerzuciłem się na mniejsze rozmiary. Dopiero zauważyłem, jaka to jest bzdura gotowania mm, większych ilości w większych garnkach. Dzięki temu wiem, że niczego nie zmarnuję. Odkąd wprowadziłem tą zasadę zero waste, zaoszczędziłem kilka dobrych tysięcy złotych na wydatkach na jedzenie przez ten cały okres czasu. Kilka tysięcy. Naprawdę to jest kupa forsy i tak bardzo mocno to odczułem w kieszeni, że ten wydatek na jedzenie naprawdę stał się dużo mniejszy tylko dlatego, że to sobie wszystko wymyśliłem. Dlatego, że to wprowadziłem i dlatego, że o to zadbałem. Początek zawsze jest taki, no, że tak powiem, no, nielubiany przez wszystkich, ponieważ no, trzeba się tym zająć, to jest jakaś dodatkowa aktywność, czymś, jakiś taki dodatkowy problem. No ale jeżeli już to zrobisz, to posiadasz wiedzę, a potem działasz tylko automatycznie już do końca swojego życia. Czyli możesz założyć, że przez kolejne, nie wiem, pięćdziesiąt lat życia na przykład, czy tam ileś, w zależności w jakim wieku jesteś, to po prostu będziesz stosować tą zasadę zero waste i zawsze będziesz w tych garczkach mniejszych gotować, co ci da zapewne przez całe życie oszczędność, nie wiem ilu tam, kilkunastu tysięcy czy kilkudziesięciu tysięcy złotych. Zdecydowanie polecam ci zrobić to samo, co ja zrobiłem, a twoja kieszeń zrobi się cięższa od niewydanych monet. Po czwarte, najpierw zużyj, a potem dopiero kupuj. Kiedyś miałem tendencję do gromadzenia zapasów konserw i słoików tylko po to, by odkryć je miesiącami później, później za, za, na przy tylnej ściance szafki. Teraz mam prostą zasadę. Zanim kupię nowy produkt, sprawdzam, czy nie mam jeszcze poprzedniego w zapasach. Jeśli masz nawyk kupowania nadmiernej ilości jedzenia, istnieje naprawdę ogromna szansa, że gdzieś zniknie pod stosem różnych opakowań z makaronami czy innymi produktami, takimi, co już masz na, otwarte między ryżami, kaszami i różnymi tam e, makaronikami dla dzieci, tutaj Psi Patrol, tutaj Świnka Peppa, tu coś tam jeszcze i masz jeszcze pewnie pootwieranych sto rodzajów y, płatków śniadaniowych i tak dalej, więc to wszystko po prostu ginie w tym stosie jedzenia, nawet nie wiesz, co masz. Bo jak tylko sięgniesz jeden produkt, to nagle wszystko zaczyna się walić i, i w ogóle tam już się taki bałagan robi, że wcale nie chce się patrzeć. Jeżeli byś miała czy miał mniej produktów, to jest dużo lepsza sytuacja, jest bardziej przejrzyście i, no i wtedy widzisz, co możesz wykorzystać. Czyli najpierw zużyj, potem kupuj. Jaka jest korzyść dla ciebie? Twoje półki w kuchni przestaną pękać w, w szwach od niepotrzebnych produktów, a ty zaczniesz wykorzystywać to, co już masz i wcale nie musisz wydać na to kasy.
Teraz powiem Ci o mojej przemianie i o moich wniosków. Opowiem Ci taką krótką historię, która się wydarzyła w moim życiu. Kilka lat temu urządzałem w domu no, taką dosyć dużą kolację dla, dla moich znajomych. Chciałem się oczywiście popisać jako szef kuchni, zamówiłem mnóstwo, znaczy kupiłem mnóstwo składników, przygotowałem kilka naprawdę fajnych, takich konkretnych dań, nakupowałem wiele różnych produktów, no bo wydawały mi się takie zachwycające podczas robienia zakupów. No i to się akurat zgadzało, gdyż moi goście byli zachwyceni, tak? Pokazałem się, wszystko było fajnie. Jednak po uczcie zostało tak mnóstwo resztek i niezjedzonego jedzenia, takiego jedzenia jeszcze, które przeleżało wiele godzin na stole bez lodówki. Następnego dnia zreflektowałem się, że wyrzuciłem jedzenie <laughs> warte prawie dwieście złotych. Pomyślałem wtedy, kurczę, to nie tak powinno wyglądać, jaka to jest strata. Poczułem się, jakbym sam siebie popchnął na minę i pomyślałem, jakie to w ogóle było głupie, po co ja to zrobiłem? Przecież jakbym dał y, połowę mniej, to też by było fajnie. No i pomyślałem sobie, jakbym zmienił, y, zamienił te jedzenie na pieniądze, y, które na nie wydałem i wyrzucił te pieniądze do kubła na śmieci. Te moje ciężko zapracowane dwa banknoty po sto złotych. I myślę, ale to było głupie, przecież mógłbym nakarmić moich gości, nie wyrzucając tego wszystkiego. Wtedy właśnie zacząłem szkolić swoje oko i, i ucho na sklepowe pokusy. Zamiast brać wszystko w razie czego, kupowałem tylko co, to, czego byłem pewien, że zużyję. Zacząłem mrozić i odpowiednio przechowywać to, co zostało z poprzednich obiadów. A przede wszystkim nauczyłem się planować posiłki tak, by móc je przetworzyć do na przykład kolejnego dnia na potrawę. Dzięki temu każdy kawałek warzywa, mięsa czy ciasta znajduje swoje miejsce w nowym daniu, a mój portfel odczuwa to zdecydowanie pozytywnie. No i wiesz co? Po pewnym czasie to wchodzi w krew i staje się zupełnie naturalne, normalne. To jest taka zwykła czynność, którą sobie po prostu wykonujesz na co dzień i nie musisz wcale nad tym jakoś głęboko myśleć, ponieważ to się dzieje samo automatycznie. Jeśli masz ochotę, to posłuchaj moich odcinków podcastów o gotowaniu, które opublikowałem na kanale na YouTubie Food and Travels kropka E U. Znajdziesz w nich wiele bardzo przydatnych informacji i porad, które polepszą jakość Twojego gotowania. One także przyniosą Twoje umiejętności kulinarne na wyższy poziom i dowiesz się o takich szczegółach czy, czy jakiejś idei po prostu zarządzania swoją kuchnią. I to naprawdę wszystko ma sens.
Możesz się zastanawiać, czy, czy twoje pojedyncze zakupy coś zmienią. No w skali globalnej może nie rozwiążesz jakiegoś problemu marnowania żywności, ale gdyby większość z nas, ludzi na świecie, zaczęła stosować te zasady, skumulowany efekt byłby naprawdę ogromny. Wyobraź sobie mniej śmieci, mniej wyrzucanych pieniędzy, bardziej świadome społeczeństwo, no i środowisko wdzięczne za każdy zaoszczędzony zasób. Wszelkie zmiany powinny wprowadzać, znaczy wszelkie zmiany powinny wprowadzać się we własnym domu, we własnym prywatnym świecie, po to, żeby najlepiej na własnej skórze odczuć te wszystkie pieniążki. Na pewno przyczynimy się wtedy też w skali globalnej, bo jeżeli każdy zmieni swój mindset i ten zaprogramowany program w głowie przed, przez poprzednie pokolenia i to wszystko zmienimy na nowy świat, także te nowsze pokolenia, młodsze po prostu sobie z tym poradzą, to będzie naprawdę super. Najlepiej będzie, jeżeli odkryjesz swój własny sposób na zero waste. W mojej domowej kuchni zero waste kluczową rolę odgrywa moja wyobraźnia i też radość z eksperymentowania. Ty też możesz znaleźć własne patenty na to, by ograniczyć marnowanie jedzenia. Możesz zorganizować swój własny system przechowywania, baw się tymi pomysłami na wykorzystanie resztek, dziel się posiłkami z przyjaciółmi czy sąsiadami. Możliwości jest mnóstwo, możesz dać się nawet to, co ci zostaje, to możesz powiedzieć rodzinie. Jeżeli masz kogoś blisko, no to możesz powiedzieć swoim rodzicom, bratu, czy tam kuzynce, czy komuś tam jeszcze. Słuchaj, zostało mi tyle z obiadu, może chcesz, bo ja wiem, że tego nie przejem, to ci dam. Tak, a może innym razem ci się odwdzięczy, no i to dziś może jakoś tam się wszystko fajnie zazębi. Zobaczysz, jak satysfakcjonujące potrafi to wszystko być, gdy wiesz, że praktycznie nic się nie marnuje. No i tak na zakończenie powiem Ci, że mam nadzieję, że mój podcast uświadomi Ci, że możesz zdziałać naprawdę dużo, jeśli tylko zaczniesz planować zakupy, no i zaczniesz gotowanie w duchu zero waste. Jeżeli już dziś zaczniesz dbać o to, by nie gromadzić nadmiarowego jedzenia w lodówce, odkryjesz, że kulinarna kreatywność staje się Twoim najlepszym sprzymierzeńcem. A dodatkowo zaoszczędzisz całkiem sporą sumę pieniędzy, która, którą będziesz mógł wydać na inne przyjemności. Może na kolejną jakąś wyprawę wspólnie z bliskimi, czy nawet jakąś zagraniczną wycieczkę. Kuchnia to obszar Twojego domu, w którym możesz zaoszczędzić całkiem dobrą kasę. Ja założyłem, że wydatki na jedzenie w moim domu no, będą maleć. Nawet nie zje ich inflacja, bo dobrze o nie zadbam, czego również Tobie życzę.
Zachęcam Cię do sprawdzenia, jak wprowadzenie tych prostych zmian wpłynie na Twoje domowe finanse, na Twój komfort przygotowania potraw oraz na przykład na Twoją satysfakcję kulinarną. Pamiętaj, że pierwszy krok to świadomość problemu, a drugi to działanie. Życzę Ci powodzenia i jestem przekonany, że już niedługo Twoja kuchnia będzie oazą ekonomii, smaku i troski o środowisko i o Twoją rodzinę. Życzę Ci powodzenia i do zobaczenia w kolejnych odcinkach i do usłyszenia w kolejnych podcastach. Zapraszam Cię na moje media społecznościowe Food and Travels kropka e u. Znajdziesz mnie na Facebooku, Instagramie, TikToku i YouTubie. Zapraszam Cię również po przepisy kulinarne na mój blog szefa kuchni w w w kropka food and travels kropka e u. Dziękuję Ci bardzo za słuchanie, dzięki, że tutaj jesteś. Zapraszam Cię do kolejnego odcinka. Napisz w komentarzu, czy Ci się podobało. I na razie, cześć, hej!